Proszę Państwa, witam serdecznie na 18. konferencji Miasta w Internecie. To jest taki dobry moment, żeby rozpocząć trzecią perspektywę funduszy europejskich, z którą będziemy się mierzyć w najbliższych latach. Ale mam nadzieję, że ten mikrofon wytrzyma. Proszę Państwa, witam tak osoby, które na sali tutaj widzimy i które uczestniczyły w kilku, a nawet w wielu poprzednich konferencjach, a także witam wszystkich nowych uczestników naszej konferencji, bo to jest taki format, z którym mamy nadzieję Państwo będą się mogli spotykać jeszcze przez najbliższe lata. Cieszymy się z obecności wszystkich Państwa, ale proszę pozwolić, że zwrócę uwagę przede wszystkim na taką bardzo ważną grupę, która w tej perspektywie finansowania projektów unijnych będzie miała szczególne znaczenie, a więc na przedstawicieli urzędów marszałkowskich. Można by powiedzieć, że to Państwo dzierżycie klucze do cyfrowej przyszłości Polski. To od Waszych decyzji teraz i w ciągu najbliższych lat, pewnie tych 2 lat, 3 lat, zależeć będzie to, z czym rzeczywiście skonfrontujemy się w roku 2020. Jeśli wierzyć, iż rok 2020 to będzie ten rok, w którym w gruncie rzeczy podsumujemy kilkanaście lat inwestowania ze środków europejskich, to teraz mamy taki bardzo ważny moment i ta konferencja jest w gruncie rzeczy w większości na ten temat. Jak dobrze inwestować w najbliższym czasie. Ale przyszłość cyfrowej Polski jest także w rękach bardzo wielu partnerów, bo same urzędy marszałkowskie nie zrealizują nam tej przyszłości tam, gdzie ona bardzo zależy od lokalnych uwarunkowań, od kompetencji, specyficznych kompetencji, które nie są kompetencjami administracji, tam, gdzie ona zależy również od mobilizacji społecznej. I dlatego bardzo ważna jest obecność tych państwa na sali, którzy reprezentują samorządy lokalne, którzy reprezentują naukę, którzy reprezentują organizacje pozarządowe i last but not least firmy sektora teleinformatycznego i sektora edukacyjnego, bo podczas tej konferencji duży nacisk położymy na pewno na kwestię edukacji. Bardzo cenimy sobie współpracę z Gdańskiem i województwem pomorskim. To jest nasze trzecie miejsce organizacji konferencji. Z ich gościny już od 3 lat korzystamy i mamy taką nadzieję, że za 2 lata, tu właśnie w Gdańsku, tutaj właśnie na Pomorzu, zorganizujemy 20. konferencję Miasta w Internecie. Jeżeli nam się to uda, to proszę Państwa, będzie to wówczas wydarzenie tego typu o najdłuższej tradycji w skali Unii Europejskiej, co chciałbym podkreślić. Aby nie przedłużać mojego wstępu, chciałbym poprosić o wystąpienia gospodarzy. Panie Marszałku, serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że pan prezes nie zmieni swojego zdania. Bo mówi, że jest bardzo zadowolony z tej współpracy w związku z moim jednak trochę za długim spóźnieniem. Bardzo przepraszam państwa. Jesteśmy gotowi, panie prezesie, nadal współpracować ze stowarzyszeniem, z państwem. Jesteśmy gotowi być nadal współgospodarzami takich niezwykle ważnych spotkań. Ja chciałbym bardzo serdecznie państwa przywitać. Jeszcze raz podkreślam mimo tego spóźnienia, bo tłumaczę się trochę, ale wyobraźcie sobie państwo, dokładnie nawiązuję to do tematyki, o której dzisiaj będziemy zapewne rozmawiać. Miałem spotkanie przed chwilą ze studentami. To spotkanie trwało, nie ukrywam, że dość długo. Rozmawialiśmy o Unii Europejskiej, o różnych wydatkach, o strategii rozwojowej. Bardzo interesujące spotkanie. Młodzież się naprawdę żywo interesowała. I ja też mówiłem o naszych inwestycjach, które realizujemy w zakresie choćby budowy sieci szkieletowej umożliwiającej dostęp do internetu w całym województwie, o zagadnieniach związanych z informatyzacją, z wykorzystaniem nowoczesnych technologii. Jeden ze studentów zadał proste pytanie, wprawdzie ono nie było skierowane do mnie. Panowie mówią o tym, że tak dużo rzeczy się dzieje tu w Gdańsku, na Pomorzu. Ja się skupiałem wyłącznie na aspektach regionalnych. Ale zwraca się ten chłopak, ten mężczyzna, student do rektora. Mówi: panie rektorze, ale dlaczego tutaj my nie mamy swobodnego dostępu do internetu na uczelni? Czyli nie ma takich stanowisk. Mowa jest o internecie, jest mnóstwo oczywiście słów, obietnic, ale zwykły student, który nie ma komputera, nie ma dostępu do internetu.
No to jest jakiś problem, który oznacza, że tak naprawdę my jesteśmy, ja nie wiem, jak to Państwo ocenią, zwłaszcza fachowcy, jesteśmy w pół drogi dopiero. Jeszcze sporo rzeczy musimy w tej materii zrobić, również w takich ośrodkach akademickich, jakim jest choćby Gdańsk. No to jest bardzo, bardzo znamienne, o tym będę chciał za chwilę porozmawiać. A więc jeszcze raz bardzo przepraszam za to spóźnienie i chcę bardzo gorąco wszystkich Państwa obecnych przywitać, również tych, którzy przyjechali tutaj do Gdańska z bardzo odległych stron. Mam nadzieję, że pobyt w Gdańsku Państwu się będzie podobać, bo pogoda sprzyja ku temu, nie tylko do tego, żeby dzisiaj dyskutować, zastanawiać się w takim gronie fachowców, ludzi zatroskanych o cyfryzację Polski, ale też ludzi, którzy uwielbiają morze, uwielbiają tysiącletni Gdańsk. Bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że przyjechaliście Państwo tutaj. Chcę bardzo podziękować i osobiście przywitać pana prezesa Stowarzyszenia Miasta w Internecie, pana Krzysztofa Głąba, organizatorów tych ciekawych corocznych spotkań. Bardzo, bardzo dziękuję za wybór Gdańska i za to, że Gdańsk w taki szczególny sposób zapisuje się na mapie tych wydarzeń niezwykle istotnych, jak wydaje się, wśród ludzi, którzy inspirują, inicjują i po prostu realizują wielkie projekty w tej dziedzinie. Spotykając się na niniejszej konferencji, chcemy dyskutować nad kilkoma ważnymi kwestiami, jakie stoją przed nami zarówno w najbliższym czasie, jak i w dalszej perspektywie. Aktualnie znajdujemy się w ważnym punkcie. Z jednej strony stoi przed nami konieczność zaplanowania i podjęcia dalszych decyzji dotyczących cyfrowego rozwoju Polski w perspektywie do roku 2020, a z drugiej zaś strony powinniśmy ocenić skuteczność już realizowanych usług oraz wpływ projektów z zakresu społeczeństwa informacyjnego na zmiany zachodzące w wielu aspektach naszych działań, takich jak administracja publiczna, system ochrony zdrowia i edukacja. Zresztą jesteśmy my, zwłaszcza którzy realizujemy tego typu projekty ze środków unijnych, do takiej ewaluacji zobowiązani. Warto ją z pewnością przeprowadzić. Odpowiedzi, jakie wypracujemy na oba zagadnienia, ukierunkują nasze dalsze działania w perspektywie kilku najbliższych lat. Należy wziąć pod uwagę potencjał zawarty w nowej perspektywie budżetowej w zakresie zarówno działań centralnych, takich jak choćby program operacyjny Polska Cyfrowa, czy program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój, jak i w działaniach lokalnych czy regionalnych, takich jak choćby regionalny program operacyjny dla mojego województwa, ale są na tej sali reprezentanci pozostałych województw i też, którzy z troską pochylają się nad swoim projektem regionalnego programu operacyjnego na lata 2014-2020.
Skalę zagadnień, przed jakimi stoimy, pokazują również dane liczbowe. Przykładowo program Polska Cyfrowa w latach 2014-2020 ma obejmować środki unijne na poziomie 8 miliardów złotych. Razem z wkładem krajowym daje to ponad 10 miliardów na cyfryzację kraju, szybki internet, e-usługi i kompetencje cyfrowe Polaków. My, jako reprezentanci, jako mieszkańcy województwa pomorskiego, również dostrzegamy rolę tych zagadnień. Jedną z 10 horyzontalnych zasad realizacji strategii będzie zasada wymiaru cyfrowego, co oznacza, że przedsięwzięcia realizujące cele strategii 2020 analizowane będą pod kątem upowszechniania usług i technologii cyfrowych oraz wzmacniania cyfrowych kompetencji. W perspektywie nowego RPO ukierunkowujemy się zaś głównie na zagadnienia związane z e-zdrowiem. W tym zamierzamy realizować przedsięwzięcia strategiczne Pomorskie e-zdrowie o budżecie 150 milionów złotych. Patrząc zaś na nasze dotychczasowe dokonania, w poprzedniej perspektywie finansowej w latach 2007-2013, tej, której aktualnie się rozliczamy, kończymy, nasze działania skupiły się na dążeniu do rozwoju infrastruktury sieci szerokopasmowych, a także przeprowadziliśmy jako województwo kilka interesujących projektów z zakresu ICT. Mając na celu zapewnienie właściwej infrastruktury dla rozwoju usług, samorząd województwa pomorskiego w ramach RPO wsparł działania związane z budową sieci światłowodowych na poziomie szkieletowym i dystrybucyjnym, które to sieci będą dostępne dla wszystkich zainteresowanych przedsiębiorstw telekomunikacyjnych. W ramach 4 dofinansowanych projektów budowane są sieci o łącznej długości ponad 2100 km światłowodów wraz z infrastrukturą teleinformatyczną. Kwota dofinansowań to ponad 48 milionów złotych, a wartość projektów wynosi ponad 184 miliony złotych. Zrealizowaliśmy również kilka ciekawych projektów, które planujemy rozwijać. Nawiązując do tematów poruszanych na niniejszej konferencji, mogę tu wskazać choćby takie projekty jak w zakresie e-zdrowia wdrożyliśmy system wspomagający zarządzanie podmiotami leczniczymi. Zastosowaliśmy tu jako pierwszy region podejście skupiające się na dostarczeniu usług wspomagających zarządzanie podmiotami leczniczymi oraz zapewnieniu nam, jako podmiotowi sprawującemu nadzór właścicielski, narzędzi informatycznych podnoszących jego efektywność. Miło nam stwierdzić, że dwa kolejne województwa podążają dokładnie w tym samym kierunku ze swoimi działaniami. My zaś zamierzamy dalej rozbudowywać system, a następnie planowane jest jego włączenie do projektu Pomorskie e-zdrowie.
Kolejnym innowacyjnym zrealizowanym projektem jest interaktywny system informacji turystycznej, tak zwany ISIT, który obejmuje portal www, interaktywny system mapowy oraz sieć 245 infomatów zlokalizowanych na terenie województwa. Projekt ten był kilkakrotnie nagradzany, a tym samym uznany przez Światową Organizację Turystyczną w kategorii Ulysses Award for Innovation in Public Policy and Governance jako drugi na świecie samorządowy projekt w turystyce w 2013 roku. Jest on przykładem wprowadzenia usług i rozwiązań ICT w przestrzeń publiczną i rozwoju w duchu Smart Cities. Kolejnym przykładem naszych działań powiązanych z tematyką niniejszej konferencji jest działanie z zakresu e-edukacji, projekt Zdolni z Pomorza, czyli portal edukacyjny prowadzony w ramach projektu Pomorskie Dobry Kurs na Edukację. Ma on na celu wspieranie uczniów o szczególnych predyspozycjach w zakresie matematyki, fizyki, informatyki. Jesteśmy absolutnie przekonani, że to edukacja, a nie sieci kanalizacyjne, wodociągowe lub drogi lokalne będą decydować o przyszłości i konkurencyjności regionu. Stąd takie konkretnie ukierunkowane działania. Powyższe przykłady pokazują, jakie możliwości dają dobrze zrealizowane projekty i stanowią zachętę do dyskusji, co możemy dalej zrobić w tym obszarze. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję za przyjazd tutaj do Gdańska, za obecność w Filharmonii. Przypomnę dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy. Tutaj kiedyś była elektrociepłownia, w której hulał wiatr, a która jest dzisiaj naszą dumą. Jest takim sukcesem samorządowym, że z czegoś, co było kiedyś przedmiotem wstydu dla gdańszczan, dzisiaj jest przedmiotem dumy. I mam nadzieję, że wszystkie projekty, które będziemy realizować w tej dziedzinie, które nas interesują, też będą przedmiotem dumy wszystkich Polaków. Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, ja mam... Czy mnie słychać? Teraz chyba tak. Panie Marszałku, ja mam taką nadzieję, że spotkamy się z pana przedstawicielem jutro po południu w sprawach edukacji. To jest bardzo dobra okazja do tego, żeby porozmawiać o tym, w jaki sposób to, co nazywamy potocznie cyfrową szkołą, a przecież nie o cyfrową nam chodzi szkołę, tylko o dobrą, skuteczną i nowoczesną szkołę, może być również tworzone poprzez projekty regionalne. I to myślę, jeśli byłaby taka okazja, serdecznie zapraszam. Proszę Państwa, teraz chciałbym zaprosić przedstawicielkę pana prezydenta Gdańska, pana Pawła Adamowicza, panią Barbarę Szymańską, dyrektora Biura Informatyki, bądź też dyrektorkę, to proszę mnie poprawić.
Witam Państwa bardzo serdecznie i mam olbrzymi zaszczyt wystąpić tutaj w imieniu pana prezydenta Adamowicza, powitać Państwa na tej 18. konferencji. To niezwykle ważne wydarzenie dla miasta, w szczególności kiedy technologie informacyjno-komunikacyjne z coraz większą siłą mają wpływ na obszary zarządzania przestrzenią miejską, na budowę społeczeństwa informacyjnego. Coraz bardziej każda właściwie domena życia zależy od informatyzacji, od cyfryzacji. Tak więc myślę, że ta atmosfera tutaj, w tej filharmonii będzie doskonałym miejscem na wymianę doświadczeń, na inspirujące dyskusje, a myślę, że piękne otoczenie przy pięknej pogodzie w Gdańsku będzie też doskonałą okazją do dobrych przemyśleń, dobrego nastroju i powrotu na kolejne konferencje, tak jak pan prezes powiedział, 20, a może i będzie 25. Serdecznie Państwa witam i życzę wszystkiego dobrego w czasie obrad.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, dobrym zwyczajem tej konferencji jest to, że prezentujemy na niej laureatów konkursu, który w obecnym kształcie nazywa się Samorządowy Lider Cyfrowej Polski, ale w takim potocznym języku używanym od lat to jest konkurs o Złotą Małpę dla samorządów, które uzyskują najlepsze efekty w rozwoju cyfrowym. I tutaj mamy, proszę Państwa, dwie kategorie, które dotyczą różnego typu projektów. O odczytanie werdyktu nagrody w kategorii Samorządowy Lider Szerokopasmowego Internetu. Proszę Panią Marzenę Ślis, dyrektora Departamentu Rozwoju Infrastruktury w Urzędzie Komunikacji Elektronicznej. Bardzo proszę. Poproszę też koleżankę tutaj po to, aby stosowne dyplomy i nagrody mogła wręczyć. Bardzo proszę Panią.
Dzień dobry Państwu. Mam wielki zaszczyt przekazać Państwu informację, kto w tym roku będzie laureatem Nagrody Złotej Małpy. Pozwolę sobie odczytać protokół. Komisja w składzie Marzena Ślis, Marek Ostanek, Artur Więcek. Spośród trzech projektów zgłoszonych w konkursie Złotej Małpy w kategorii Samorządowy Lider Szerokopasmowego Internetu uznała projekt Łączna Wirtualne Powiaty – Budowa społeczeństwa informacyjnego na Lubelszczyźnie etap trzeci za najlepszy ze względu na konsekwentne pozyskiwanie środków na budowę sieci internetu szerokopasmowego w obszarach o niskim nasyceniu usługami, integrację lokalnych władz samorządowych we wspólnym działaniu, zbiór usług dla instytucji publicznych, m.in. biblioteki, planowana współpraca z przedsiębiorcami telekomunikacyjnymi w zakresie dzierżawy zasobów telekomunikacyjnych, budowę zasobów chmury obliczeniowej, za zbudowanie sieci rozwiązującej problem dostępu obywateli do internetu szerokopasmowego w obszarze wielu gmin, i przede wszystkim za komplementarność do budowy regionalnej sieci szerokopasmowej. Komisja także zwróciła uwagę na projekt Jaworzno – Rozwój społeczeństwa informacyjnego w Zagłębiu Dąbrowskim, miasto Jaworzno, przyznając mu wyróżnienie między innymi za kompleksowe podłączenie instytucji znajdujących się na terenie miasta Jaworzna, budowę wydajnej sieci szkieletowej dla potrzeb świadczenia usług gminnych, współpracę przy budowie z lokalnym przedsiębiorstwem telekomunikacyjnym w zakresie dzierżawy zasobów, planowane współpracy z operatorami telekomunikacyjnymi ostatniej mili i poddzierżawa posiadanych zasobów. Na tym protokół zakończono. Także.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, zapraszamy laureata tej nagrody, przedstawicielkę Starostwa Powiatowego w Łęcznej, panią Małgorzatę Kolary-Woźniak, naczelnika Wydziału Funduszy Europejskich, Informatyzacji, Rozwoju i Promocji Powiatu. Bardzo proszę, może tam do środka, bo tutaj uroczystość tego wymaga. Poprosimy panią o pozostanie tutaj wśród nas, bo będziemy jeszcze dodatkowe zdjęcia pamiątkowe. Wyróżnienie, jak słyszeliśmy, uzyskał Urząd Miejski w Jaworznie w województwie śląskim. Zapraszam pana Tomasza Bochenka, naczelnika Wydziału Informatyki. Bardzo państwa tutaj poproszę o pozostanie i zapraszam teraz pana Artura Krawczyka, sekretarza Stowarzyszenia Miasta w Internecie, z prośbą o odczytanie werdyktu w kategorii Lider Cyfrowej Administracji.
Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam i z przyjemnością odczytam protokół dotyczący drugiej dzisiejszej nagrody w drugiej kategorii w konkursu Złota Małpa 2014. Protokół z posiedzenia jury konkursu Złota Małpa 2014 Samorządowy Lider Cyfrowej Polski. Konkurs Samorządowy Lider Cyfrowej Polski miał na celu wyłonienie i promowanie samorządów lokalnych, które podejmują aktywne i skuteczne działania na rzecz rozwoju cyfrowego. Jury oceniało skuteczność, kompleksowość i innowacyjność działań na rzecz rozwoju cyfrowego gminy w poszczególnych obszarach tematycznych związanych m.in. z wizerunkiem w internecie, modernizacją urzędu, internetem szerokopasmowym, edukacją cyfrową, teleinformatycznym wspomaganiem zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańców, cyfrową szkołą oraz planami i projektami rozwoju społeczeństwa informacyjnego.
Z ogromną przyjemnością informuję, że jury konkursu w kategorii Lider Cyfrowej Administracji w składzie Aneta Złotnicka, Krzysztof Głąb, Artur Krawczyk po dokonaniu analizy zgłoszeń nadesłanych zgodnie z wymogami regulaminu konkursu wyłoniło następujących laureatów Nagrody Złota Małpa 2014. W kategorii gmin miejskich Urząd Miasta Piotrkowa Trybunalskiego, województwo łódzkie. Gorące brawa. W kategorii powiatów Starostwo Powiatowe w Strzyżowie, województwo podkarpackie. Gratulacje.
Proszę Państwa, o odbiór statuetek chciałbym poprosić przedstawiciela miasta Piotrkowa Trybunalskiego, pana Bogdana Munika, sekretarza miasta, oraz pana Jacka Larę, kierownika Wydziału Informatyki. Zapraszamy serdecznie. Serdecznie gratulacje. To są tu ważące statuetki. Bardzo proszę. Gratuluję serdecznie. Proszę Państwa, o odbiór kolejnej nagrody chciałbym poprosić pana Roberta Godka, starostę strzyżowskiego. Serdecznie zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę Państwa, teraz zróbmy sobie pamiątkowe zdjęcie. Może Pani Marzeno, bardzo proszę do środka. Tak. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? To bardzo prosimy o mikrofon. Tutaj.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, bardzo mi miło, że po wielu już aplikacjach udało się mojemu samorządowi tę nagrodę uzyskać. Chciałbym podkreślić, że w świecie, nie wiem jak w świecie informatycznym, ale w świecie samorządowym ta nagroda Złota Małpa, tak jak ta konferencja, jest jedną z najbardziej prestiżowych nagród i dlatego jest mi niezmiernie miło. Jestem bardzo dumny, że Państwo dostrzegliście skromny również powiat strzyżowski. Chciałbym powiedzieć, że w tej perspektywie, mimo że czasem na forum ogólnopolskim się wiele o tym nie mówi, w każdej z naszych pewnie gmin, powiatów są osoby niezwykle oddane można powiedzieć, pasjonaci Polski cyfrowej. I jeżeli zyskają odpowiednie narzędzia, to wiele dobrego można zrobić. Dzięki Stowarzyszeniu Miasta w Internecie w jakiś sposób te działania lokalne są upubliczniane na szerszym forum i za to serdecznie dziękujemy. Ja również w swoim imieniu bardzo dziękuję za takie wyróżnienie.
Dziękuję serdecznie, dziękuję Państwu bardzo. Dziękuję bardzo. Zapraszamy na widownię. A proszę, przepraszam, bo nie byłem świadom.
Troszeczkę przeziębiona jestem, ale przepraszam. Ja chciałabym serdecznie podziękować. Dla nas jest to druga nagroda. Kilka lat temu również uzyskaliśmy w tej drugiej kategorii. Także tym bardziej się cieszymy, że Państwo doceniacie takie wysiłki i nasze, i tyle jest tych konferencji i coraz inne tematy. Ja chciałabym powiedzieć, że my tak naprawdę to jesteśmy sami dumni z naszego projektu, dlatego że udało się zrealizować nam w partnerstwie bardzo fajną rzecz, która nawet to, o czym pan marszałek mówi, o tych problemach, my je staraliśmy się rozwiązać i ten projekt objął takie nasze trzy przestrzenie dla mieszkańców, dla samorządów i dla przedsiębiorców, którzy, mam nadzieję, będą z nami chętnie współpracować. I również czekamy na Polskę Wschodnią, jak się zakończy. I mam nadzieję, że my kompleksowo rozwiązaliśmy problem na pewno dostępu do internetu i będziemy teraz mogli wdrażać wiele różnych fajnych rzeczy, czy to w zakresie właśnie e-edukacji, czy e-zdrowia, czy innych obszarów. I tak naprawdę liczę, że Państwo również będziecie nam tutaj pomysły i na tej konferencji widziałam wiele ciekawych tematów podpowiadać, jak to robić i inspirować. I ze swojej strony, i w imieniu oczywiście wszystkich partnerów projektu serdecznie dziękuję za tą nagrodę i za poprzednią również, bo to chyba też taka docenienie tej naszej pracy od kilku lat i wszystkich projektów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.